Hej, hej, siemanko wszystkim, tu HDM ALI3N, a to jest następny odcinek serii Star Wars Battlefront. Zaczynamy bitwę. Tak, zaczynamy bitwę i to już będzie bitwa bohaterów na Tatooine. Jestem naprawdę ciekaw. Sobie weźmiemy gra. Sobie spróbujemy sobie zagrać na trybie właśnie wysokim, żeby zdobyć. Tutaj nie ma właśnie, że... Poczekaj. Na trybie normalnym, na trybie wysokim. Kurde, teraz co jest grane, że nie można sobie ustawić właśnie tego, ale chyba to jest właśnie ta bitwa bohaterów na Tatooine, tylko na trybie normalnym można. No to jest świetnie. A co tam? Tryb normalny jest też fajny. I bitwa bohaterów. Aby wygrać bitwę, jak zawsze, standardowo. Mam właśnie chyba ochotę postrzelać właśnie jakimś. No właśnie, postrzelam sobie.
The things I do for that princess.
No.
Can't afford to mess around with these guys.
Zwykły człowiek, który normalnie
Nothing beats a good blaster.
bardziej jest na takie chyba bliższe dystanse niż Leila, bo Leila ma karabin. I tutaj jest bardzo fajne, że ma karabin, to jest lepsza, on ma co?
Open fire!
Pistolecik. Cały czas będziemy w rogu.
Blaster's hot!
Chciałem zobaczyć, co będzie ciekawego. Dobra, tutaj mam życie. Czyli żebym...
Are we having fun yet?
Dobra, on mnie chyba osłania. No to więc jak mnie osłania, to ja też powinienem się osłonić jeszcze przed nimi.
Everyone pick a target.
Tam mamy te punkciki. Dobra, następnych jak można.
I got this one.
Dobra. Jest bardzo, nie wiem, jak to chciałem właśnie powiedzieć, czy bardzo, czy nie bardzo, ale bardzo dobrze i nie mam jakichś dziwnych ataków.
You'll have to do better than that. You'll need to do better than that. Pass this along here. That ain't gonna be enough.
Dobra, tam są te duże punkciki. Dobra, chodźcie, chodźcie.
Get him with everything we've got.
Dobra, ja zaraz... No i... Dobra. Dalej żyję, dalej żyję i mam ochotę dalej trochę postrzelać.
Don't give up any ground. Don't get flanked. Hit him hard. Now it's my turn.
A, szkoda. Ej, no kto do mnie?
Not bad.
I tyle. Szczerze, jak to jest na taką zwykłą Strzelankę to nawet fajne nawet, że są te postacie tak naprawdę. 4 minuty. Świetnie, świetnie. Szkoda, że nie ma właśnie punktu, że na czas. Ale co tam. Bardzo krótkie tak naprawdę zrobiłem te odcinki. Bardzo krótkie. Ale co tam. Naprawdę. Misje są też czasami fajne i zawsze można sobie coś ciekawego kupić. Właśnie zobaczmy, co mam. Ogółem 2000. Granat udarowy. Ogniochłaniacz. Ja tam chyba sobie naprawdę zrobię. Z chwili zetknięcia z przeszkodą. A tutaj co jest? To jest aktywacja. Ja chciałbym co? To jest dopiero na który level? 9, no nie no. Tutaj trochę jest trochę śmiechu z nabiciem levela, ale dobra, świetnie jest. No to nic, jakby co, dzięki za obejrzenie, sorry za takie krótkie odcinki. Ale oczywiście krótkie, ale trochę jeszcze tego będzie, co najmniej tak z 8 odcinków, czyli 4 jeszcze nam zostały ogółem, ale jakoś nam to pójdzie. I spróbuję teraz zagrać nie na normalnym, ale na wysokim. Jak co, niech moc będzie z wami. Trzymajcie się, cześć.